A little stronger now.
Siemanko ludziska, Pajac na Hornecie z tej strony, a dziś odcinek, o który prosił mnie jeden z widzów, a mianowicie będzie on poświęcony Hondzie Hornet dziewięćset. Posiadam ten motocykl od samego początku października dwa tysiące dziewiętnastego roku i przejechałem nim już ponad pięć tysięcy kilometrów. Jest to wersja z dwa tysiące trzeciego roku, więc jeszcze przedliftowa, a w dwa tysiące czwartym roku motocykl ten przeszedł lifting i chociażby dostał nowe regulowane zawieszenie. Ale nie martwcie się, zawieszenie przedliftowe jest bardzo dobre. Jest w miarę sztywne, ale zarazem komfortowe i dzięki temu w zakrętach nie ma żadnego szarpania albo nerwowości.
Limits, you can break me down, but I will stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you.
Filozofia powstania tego motocykla jest bardzo podobna co do sześćsetki. Do ramy dołożono konkretne zawieszenie, zestawiono to z dobrze działającymi hamulcami i do tego wszystkiego dano silnik z Fireblade'a dziewięćset R R o pojemności dziewięćset dziewiętnastu centymetrów sześciennych. Silnik ten generuje sto dziewięć koni i dziewięćdziesiąt dwa niutonometry, co pozwala temu motocyklowi na bardzo żwawe odpychanie się, co zaprezentuję na filmikach, w których na każdym biegu rozpędzam się od pewnej prędkości do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Przy czym na jedynce skończyłem na setce, bo wtedy jest mniej więcej odcinka, a na piątym i szóstym biegu zacząłem się rozpędzać od pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, żeby po prostu nie męczyć tego silnika. Chciałbym jeszcze tylko zaznaczyć, że wszystkie nagrywania przyspieszeń oraz hamowań były wykonywane w taki sposób, żeby nikogo nie narażać na niebezpieczeństwo, a także żaden samochód nie jechał za mną, ani nie zbliżał się z naprzeciwka.
Hamulce też są niczego sobie. Z przodu dwie tarcze dwustu dziewięćdziesięciosześciomilimetrowe z czterotłoczkowymi zaciskami, a do tego jeszcze jedna tarcza z tyłu dwustuczterdziestomilimetrowa. Hornet jest to motocykl miejski, ponieważ wyszedł tylko i wyłącznie w wersji bez owiewek. Natomiast osobiście mi w ten fakt w ogóle nie przeszkadza. Potrafiłem przejechać na nim i dwieście kilometrów, po prostu jadąc cały czas sto czterdzieści na godzinę i jest to pewnie kwestia też przyzwyczajenia, ponieważ całe życie jeżdżę na nakedach, ale dla mnie autentycznie do stu czterdziestu na godzinę da się jak najbardziej jechać i w niczym to nie wadzi. No, powyżej to już jest inna kwestia, no wiadomo, że już jest słabo. Jeżeli chcielibyśmy zabrać pasażera i na przykład pojechać gdzieś nad jezioro i zabrać dużo manatek, no to jeżeli chcemy założyć sakwy, nie obejdzie się bez stelaży. A to wszystko za sprawą dwóch wysoko poprowadzonych wydechów. Spalanie tego motocykla przy spokojnej jeździe miejskiej, gdzie zmieniamy biegi przy około trzech czterech tysiącach obrotów, nie powinna przekroczyć nam pięciu i pół litra, a przy spokojnej i płynnej jeździe autostradowej, ostatnio kiedy jechałem sto sześćdziesiąt kilometrów po niej z prędkością mniej więcej sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, spalił mi pięć przecinek trzy przecinek dwa litra. Nie spotkałem się, żeby spalił mi więcej niż siedem i dwa trzy litra, ale to może dlatego, że ja jeżdżę tak w miarę spokojnie. Nie pałuję, nie wściekam się, tylko tak gdzie czasami coś tam odkręcę, to odkręcę. Chociaż nie ukrywam, że charakterystyka tego silnika bardzo zachęca do tego, żeby sobie go czasami od dołu tak pociągnąć, przeciągnąć albo gdzieś go na koło postawić, co jest bardzo proste, ponieważ na jedyneczce przy czterech tysiącach obrotów jak się odkręci gwałtownie pół gazu, to on się podnosi. Ja za bardzo tego nie robię, bo mi trochę motocykla szkoda, dlatego tylko taki malutki smaczek wam zostawiam. Dzięki mocy generowanej przez silnik duży Hornet nie tylko chłosta sześćsetki, ale przy okazji może ich wygrzmocić pięknym basowym brzmieniem z dwóch rur.
Osobiście nie miałem styczności z oryginalnym układem wydechowym w tym motocyklu, ale wydaje mi się, że nie jest aż taki basowy jak ten mój akcesoryjny. Pozycja jest bardzo wygodna i przy moich stu dziewięćdziesięciu centymetrach ja się mieszczę spokojnie i jest mi wygodnie. Jestem wyprostowany, nic mnie nie boli. Kolan nie mamy przy samej brodzie, przez to nie ma mowy, żeby wszedł nam jakiś skurcz w nogę. Duży Hornet mimo swojej sporawej wagi, bo prawie dwieście dwadzieścia kilogramów w stanie gotowym do jazdy, bardzo dobrze prowadzi się w zakrętach i nie ma z tym żadnego problemu. Mimo tego wszystkiego duży Hornet dziewięćset nie był takim hitem sprzedażowym jak sześćset. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Totalnie nie rozumiem, bo ten motocykl naprawdę jest świetny. Legendarny, świetny, nie psujący się piecyk, bardzo dobre prowadzenie i normalne spalanie, a mimo to dwa tysiące siódmy rok był ostatnim rokiem produkcji tego motocykla. Przez co ten motocykl nie jest popularny i można powiedzieć, że jest w miarę unikatowy, a co za tym idzie, części do niego są trudno dostępne. Jakby się ktoś pytał, czy kupiłbym dziewięćset jeszcze raz, odpowiadam tak, w ciemno. I to by było na tyle. Jeżeli jeszcze jakieś pytanie Ci nurtuje, zostaw je w komentarzu, na pewno na nie odpowiem. A tymczasem żegnam się z wami, jeżeli Ci się podobało, zostaw kciuka do góry, zasubskrybuj, no i trzymajcie się, cześć!